trzy, dwa, jeden i jedziemy.
Cześć, oglądacie sto dwudziesty dziewiąty odcinek tuż przed wyjazdem do Rzeszowa na Internet Beta.
Znaczy właściwie...
Właściwie to już jesteśmy, tak? Jest czwartek.
Ale nas po prostu sprzedałeś?
Sorry.
Tak, zagraliśmy troszeczkę wcześniej i dzisiaj już jesteśmy w Rzeszowie. Właściwie drugi dzień konferencji.
Nie widać może, ale
Drugi dzień konferencji, jutro konferencja się kończy. Prawdopodobnie jak zwykle jest niesamowicie i, i świetna konferencja, natomiast my ostatni raz w tym sezonie jesteśmy w naszym kochanym parku. Od przyszłego tygodnia tylko i wyłącznie w biurze, chyba że się zbierze sto łapek w górę. <laughs> To się wtedy zastanowimy. Tak czy inaczej, zacznijmy może od twojego tematu.
za zimno, tak. Dobra, mój temat dotyczy czegoś, czego nie poruszaliśmy w naszym programie od dłuższego czasu, czyli Apple. Eee, I to Apple, taka firma ze Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Jeszcze raz, czego? Ale to jakieś takie... Co oni, co oni przy, przywożą?
Eee, mają jabłko w logo. Przywożą komputery i iPhony. Eee, a już tak poważnie, Apple versus Samsung. Sławny spór, który niedawno został rozstrzygnięty. Na korzyść oczywiście Apple'a. Samsung musiał wypłacić firmie z Cupertino ponad miliard dolarów odszkodowania.
W tych ciężarówkach, tak? Po jednocentówkach.
No, to był fake, także to akurat nie było, nie było prawdą. Natomiast, co jest ciekawe, Apple chce iść dalej, chce pociągnąć ten temat i wystosowało już nawet pismo, w którym domaga się kolejnych siedemset milionów odszkodowania i zakazu sprzedaży na terenie Stanów Zjednoczonych dwudziestu dziewięciu urządzeń Samsunga. dwudziestu sześciu telefonów i trzech tabletów, w tym między innymi e, Samsunga Galaxy S trzy.
Mhm.
I wiesz, i <laughs> dosyć ciekawa sprawa, zobaczymy jak to, jak to teraz sąd rozpatrzy, bo tak jak, jak, jak już wspomniałem na początku, do tej pierwszej, do tych pierwszych postulatów się przychylił. Natomiast tutaj, gdyby faktycznie była decyzja pozytywna, ona ma zapaść, z tego co widziałem, gdzieś na szóstego grudnia na gwiazdkę, taki prezent komuś może, może administracja zrobić. To, to no naprawdę dwadzieścia dziewięć urządzeń, dwadzieścia sześć telefonów, to byłby niezły cios dla Samsunga.
A nie wiesz, nie wiesz, co to był za pozew ten wcześniejszy, do którego się pozytywnie...
Tam była seria jakichś tam, powiedzmy, nadużyć związanych z, w różnych urządzeniach, dotyczyło to różnych urządzeń.
Ale nie wiązało się to z wycofaniem żadnego z nich z rynku.
Nie, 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 absolutnie nie. To tylko chodziło o wypłacenie miliarda dolarów odszkodowania. Natomiast teraz Apple się domaga i siedemset milionów, i jeszcze zakazu sprzedaży na terenie Stanów Zjednoczonych. I jeszcze a propos Apple'a, kontrując ten temat, teraz już tak bardziej z pozytywnej strony, bo jakby no, ten spór patentowy też dla samego Apple'a nie, niezbyt korzystnie wpływa na P R.
Czy dla mnie w ogóle te spory patentowe niekorzystnie wpływają na innowacje na rynku, ale...
To raz, ale dwa, pamiętasz, że nawet Jobs mówił, że on, jego celem życiowym jest zniszczenie Androida, tak?
Mhm.
Kradzionego systemu, jak to nazwał, chyba coś w tym stylu. Także jego następcom może się to jakoś, jakoś tam, powiedzmy, w jakiejś mniejszej skali udać, bo, bo dla Samsunga naprawdę byłby to cios, gdyby, gdyby to przeszło. Natomiast ja jako użytkownik Apple'a i, i, i urządzeń z jabłkiem nie do końca jakby popieram taką politykę i nie do końca się z tym zgadzam.
Także to raz. Natomiast jeśli chodzi o pozytywy, iPhone pięć w pierwszy weekend w trzy dni sprzedał się w, w ponad pięciu milionach sztuk. E, trochę gorzej niż przewidywali analitycy, bo oni spodziewali się około sześciu milionów. E, tam patrząc na wcześniejsze wyniki sprzedaży iPhone'ów to były dwa, cztery i teraz spodziewali sześciu milionów w pierwszych trzech dniach. E, tu było pięć, co i tak jest e, bardzo dobrym wynikiem. Natomiast e, iOS sześć w pięć dni ponad sto milionów instalacji na, sto, na ponad stu milionach urządzeń.
No. Masz?
E, oczywiście, że mam.
Ja również. Jak ci się podobają mapy?
Jest, jest iOS sześć, mapy, <laughs> mapy mapami, prawda?
Jak wam się podobają mapy?
Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobają, <laughs> podobają mapy.
Bo ja tu średnio trafiłem. <laughs>
Marcin dotarł na nagranie piętnaście minut później.
Tak, dokładnie. <clears throat> Bo miałem daleko.
Przez Zgierz podróżował gdzieś, natomiast yy, Świnoujście.
Świnoujście.
Natomiast sam wynik mówi, mówi, mówi za siebie. sto milionów, świetna, świetny wynik. I tutaj akurat brawa dla Apple'a.
Brawa dla Apple'a.
A co ty masz na nas dzisiaj?
Ja mam dzisiaj wielki powrót, mianowicie chodzi o mój wielki powrót z Świnoujścia.
Nie twój. Ty byłeś tydzień temu.
Nie, chodzi mi o serwis, który nazywa się, zaczyna się na M, a kończy na iSpace, czyli całościowo MySpace.
Kojarzę.
Pewnie pamiętacie, że jakiś czas temu Specific Media kupiło od News Corp MySpace'a za około trzydzieści pięć milionów dolarów. Wcześniej News Corp kupił go od pierwszych właścicieli za pięćset osiemdziesiąt milionów dolarów.
Tak sobie przerzucali tą...
Czyli News Corp, jak łatwo obliczyć, stracił na tym dealu około pięćset czterdzieści pięć milionów dolarów, ponad pół miliarda dolarów.
<laughs> Dużo.
Natomiast w tym momencie osobą, która dosyć mocno się zaangażowała w stworzenie projektu, jest Justin Timberlake.
Komu chcą to opchnąć?
Pewnie tego pana kojarzycie.
Mhm.
Eee, przepraszam, trochę się zaniepokoiłem, bo, bo tutaj jakieś dziecko biegło w stronę kamery.
Ten pan też kojarzy, podejrzewam. Chociaż nie, on może jeszcze, on może jeszcze nie kojarzyć.
No. Natomiast wracając do Justina Timberlake'a, po piętnastu miesiącach od właśnie przejęcia pojawiły się pierwsze widoki wewnętrzne, jak to ładnie można nazwać, nowego MySpace'a.
Kojarzy Arkę Noego. Mhm.
Mianowicie Justin Timberlake puścił filmik na swoim Twitterze, na którym pokazany jest, jak ma wyglądać nowy MySpace.
I jak ma wyglądać nowy MySpace?
Wiesz co ma wyglądać, znaczy powiem Ci szczerze, że robi wrażenie. Robi bardzo duże wrażenie, to nie jest żadna kopia Facebooka. Ciągle stawia na muzykę w środku, natomiast ten aspekt społecznościowy jest niesamowicie mocny. Wszystko można zobaczyć, znaczy ten filmik dokładnie można zobaczyć na stronie new kropka myspace kropka com i tam też ten filmik kieruje, więc to tak troszeczkę cykl zamknięty. Można podać swój adres e-mail, więc przy starcie, przy starcie po prostu otrzymacie informację, że MySpace już ruszył. Co z tego filmiku można wywnioskować? Będzie logowanie przez Facebooka i Twittera oraz możliwość zaciągnięcia swoich tam zdjęć, opisów i tak dalej, i tak dalej z tych serwisów.
Mhm.
Statusy będą podobne jak w mobilnym Path, bardzo fajnie uzupełnione, bardzo designerskie. Troszeczkę w ogóle cały feeling MySpace'a przypomina mi Windowsa Phone.
No właśnie, słyszałem, słyszałem, że ma być dosyć pociągnięty w stronę, gdzieś tam About Me mi się gdzieś pojawiało, gdzieś te, tego typu e, inspiracje.
Troszkę tak, no, jest też trochę podobny. I znaczny wpływ muzyczny, czyli będzie można przeszukiwać artystów, słuchać ich muzyki, dodawać albumy, tworzyć playlisty, ma wbudowanego playera. Pytanie, czy MySpace postawi na swój system muzyczny, czy dogada się na przykład z Deezerem, z, ze Spotify albo z jakimś innym serwisem, który już tą drogę przeszedł, no nie?
Ja pamiętam jak y, dwa lata temu, kiedy byliśmy w Cannes, jakoś tak, prawda? Dwa i pół roku temu.
Tak, dwa i pół roku temu.
E, jak rozmawialiśmy jeszcze wtedy, e, MySpace należał do News Corpu i rozmawialiśmy tam z jednym z przedstawicieli, to właśnie w wywiadzie mówił nam, że, że MySpace bardzo mocno chce się nakierunkować na muzykę, że teraz nie chce jakby rywalizować o tą część społecznościową, że, że chcą położyć bardzo silny nacisk właśnie na muzykę, na artystów i na, i na y, słuchaczy, na fanów.
A później go sprzedali. Ale to widać.
Natomiast gdzieś to się rozpłynęło, nie? Gdzieś ten rozpłynęło MySpace, MySpace, znaczy News Corp odsprzedało MySpace i fajnie, że teraz do tego, do tego wraca nowy właściciel.
Ale wiesz co, powiem Ci, że, że fajnie, bo, bo to nie jest, wiesz, to nie jest taka kolejna społecznościówka taka jak, jak wcześniej, tylko tak naprawdę mają swoją niszę na rynku i mocno się jej trzymają.
Mhm.
To jest nisza muzyczna i, i fajnie, że się będą tam rozwijać. Natomiast mnie bardzo ciekawi, jak twarz Justina Timberlake'a, czyli jednak wielkiego celebryty, wpłynie na, na nowego MySpace'a. Tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam jeszcze raz z Bety. W przyszłym tygodniu jest i ciepło.
W Rzeszowie jest naprawdę fajnie. Zapraszamy za rok.
Zapraszam za rok, dokładnie tak. I widzimy się jak zwykle w przyszłym tygodniu.
Cześć.
See you.